Wredny Otello!
Wredny Otello!
Mianował Cassio na swojego zastępcę zamiast mnie.
Ożenił się z moją laską, Desdemoną!
Ty, Rodrigo, ty musisz odbić mu żonę, a ja pozbędę się Cassio.
Ale jak?
No tam kupisz jakieś futro albo Maybacha.
Cassio?
Gdzie Cassio Desdemonie?
A, genialnie! Idę po kartę kredytową.
Naiwniak.
Jestem... To ja jestem wiceambasadorem.
Cassio, co porabiasz?
No, tego, no.
Masz, chłopie, chlapnij se. Gratuluję awansu.
Nie wiem, chyba nie powinienem.
Desdemona.
Przepraszam, że przeszkadzam, ale Cassio tuczy się z Rodrigo. Z kim?
Nie wiem. Wszystko w imionach storytelling. Emilia! Dawaj ich tu. Co się stało?
Strzelił mnie w nos jak nic!
Cassio, wytłumacz się!
Ale weto.
Jago! Co tak długo? Zastąpisz Cassio jako wiceambasadora.
A co z moim nosem?
Cassio. Nie martw się, Cassio. Nie martw się. Nie ty jeden zalewasz robaka.
Desdemono. Desdemono! Wstaw się za mną, Othello.
Othello. Othello. Okej. No ale ja przecież nic nie mówię.
Myślisz, że ona zdradza mnie z Cassio?
Nie no, co ty, szefie? Przecież ona Rolexy woli.
Wiedziałem! Zabierz mnie!
Dostarczę dowodów, szefie!
Jago! Proszę, oto chusteczka Desdemony. Po co ci ona?
Wmówię Othello, że Desdemona zdradza go z Cassio.
Dobra, skoro nie chcesz, to nie mów.
Jago! Gdzie ten dowód?
<clears throat> No, szefie, pamiętasz chusteczkę Desdemony?
Ta, którą dostała ode mnie?
No tak, szefie, no miałeś gest. Inny kupiłby futro albo Maybacha. No ale no mniejsza o to. Cassio ma tę chusteczkę.
Zabiję gada! Zabiję gada!
Och nie. Zgubiłam chusteczkę. Zgubiłam. Zgubiłam. Othello!
Desdemona.
Othello!
Desdemona. Desdemona, gdzie twoja chusteczka?
Chusteczka. W praniu.
Baniu.
Othello. Othello. Przyjmiesz Cassio do pracy?
Cassio?
Cassio.
Cassio?
Cassio.
Cassio!
Cassio.
Chowaj się! To chowaj się! I podsłuchuj! Okej!
Cassio, no przyjacielu! Co u ciebie?
Po staremu. Jestem bezrobotny.
O.
A rano znalazłem jakąś chusteczkę w moim pokoju.
Ty wiesz co? Miło było, ale przynudzasz. Na razie.
A zabiję, gadaj się!
Już? Szefie?
Uduś Desdemonę. A ja ukatrupię Cassio.
Nie!
A dlaczego to ja mam zabić Cassio? Przecież ja nawet sportów ekstremalnych nie lubię.
Cicho! Chowaj się, bo Cassio idzie! Dalej! Ty bezrobotny malujajo!
Ups. Urety! Co się tam stało? Rodrigo? Nie żyje! Cassio?
Baby. Żadnej nie można ufać.
Kochanie. Kochanie.
Uduszę cię.
O. O, przepraszam. Widzę, że jesteście zajęci.
Umieram.
Coś ty zrobił.
Zdradzała mnie z Cassio.
Co? Nieprawda!
Milcz!
No co? Przez przypadek nadziała mi się na nóż.
Zginiesz, kłamco.
Umieram!
Ta, dopiero teraz docenił, co miał bydlak.
Żegnaj, okrutny świecie.
Zazdrość.